Skrzypi wóz, wielki mróz, wielki mróz na ziemi. Skrzypi wóz, wielki mróz, wielki mróz na ziemi. Trzej królowie jadą, złotą mirę kładą. Hej, kolenda, kolenda. Trzej królowie jadą, złotą mirę kładą. Hej, kolenda, kolenda.
Siemanko, z tej strony Maciek z Gitara od Zera, a dzisiaj pokażę Ci, jak zagrać piosenkę Skrzypi wóz zespołu ENEJ. Jedziemy! To, co słychać na pierwszy rzut oka tak naprawdę, to jest to, że piosenka jest dość szybka. No i to jest prawda. Faktycznie ona jest naprawdę szybka, więc przećwiczenie jej dobre wymaga odrobiny czasu. Dlatego jeżeli zaczniesz grać teraz i po jakimś czasie nie będzie jeszcze wychodziło, nie przejmuj się, na spokojnie, do tego potrzeba trochę więcej czasu. Na pewno jesteś w stanie sobie z tym poradzić i zagrać to bardzo dobrze. Ale dobra, do rzeczy. W tym momencie na ekranie pokazują się tabulatury. I teraz tak, zaczniemy sobie od początku, od tego głównego motywu, który tam się przewija między częściami, które śpiewają, i wytłumaczę, jak się go gra, a potem przejdziemy do konkretnie melodii, czyli tego, co oczywiście wokaliści śpiewają. No dobra, no to lećmy. Ten główny motyw brzmi tak. Coś takiego. No i teraz tak, nie ma sensu, żebym tłumaczył dźwięk po dźwięku dosłownie, co się gra, bo to widzisz na tabulaturze. Natomiast bardzo ważne jest to, którymi palcami to ogrywać. No i teraz tak, oczywiście też chcę, żebyś spojrzał na to przez pewien pryzmat, mianowicie taki, że też każdy gitarzysta ma inną technikę, więc jeżeli ty chcesz grać to odrobinę inaczej, innymi palcami, nie ma problemu, graj innymi palcami, ale ważne jest to, żebyś nie robił tego, o widzisz, cały czas wskazującym. Tak nie można. Taki powiedzmy zalecany sposób to jest to, żeby grać na przykład tutaj środkowym, ten pierwszy dźwięk, który się pojawia, a kolejny małym. O, to jest tak podręcznikowo. Potem gramy środkowym, wskazującym i małym.
O właśnie. Więc tak jak mówię, teraz skup się na tym, żeby zagrać to dokładnie, dźwięk po dźwięku, ale przede wszystkim na tym, żeby zagrać to dokładnie tymi palcami, ewentualnie z jakimiś tam powiedzmy małymi zmianami, prawda? I w ten sposób będzie dobrze. Więc teraz tak, przećwicz sobie to na spokojnie i za chwilę widzimy się w zwrotce i w refrenie. Hej! Ok, jesteśmy w zwrotce i teraz tak, tutaj będzie bardzo podobnie. Pokażę Ci, jak ja to gram, którymi palcami. Znowu nie będę tłumaczył, jak wygląda to pod kątem tego, jaki jest dźwięk po jakim dźwięku, tylko po prostu opowiem Ci o tym, którymi palcami wciskam, a dźwięki widzisz na rozpisanej poniżej tabulaturze. Swoją drogą też tabulatury będą do pobrania w załącznikach, w opisie. Tak, tak to się mówi w opisie. No dobra, no to uwaga. Refren, zwrotka wygląda tak. O, coś takiego, nie? No i teraz tak, zauważ, jak ja to gram. Zaczynam od małego, zaczynam od małego palca, potem wskazujący i środkowy. Wiesz, właśnie tutaj tak naprawdę ukazuje się to, o czym przed chwilą Ci mówiłem, że każdy gitarzysta ma trochę taką swoją technikę. Jakby, jakbym chciał grać tak idealnie podręcznikowo, to powinienem tutaj zagrać tak naprawdę mm, palcem serdecznym, nie? Ale ja gram małym. I to są właśnie takie niuanse, o których mówię. To właśnie o takie drobiazgi mi chodzi, nie? Więc to spokojnie z tym możesz sobie eksperymentować. I teraz jest ciekawy moment, bo to można grać na dwa sposoby. Jedni grają to tak, że grają tutaj środkowym, a potem tutaj na kolejnym drugim e, progu palcem wskazującym. O, w ten sposób. A niektórzy grają jednym palcem wskazującym, na przykład przyciskają obydwa dźwięki. I otrzymujemy coś takiego. A potem bardzo prosta sprawa i jeszcze raz to powtarzamy. I tyle. Jedziemy teraz do refrenu. I teraz paradoksalnie refren jest prostszy, znacznie prostszy niż zwrotka, dlatego że tam będą tylko dwie struny brały udział w naszej grze, w zwrotce brały aż cztery, więc to jest powiedzmy trochę trudne, szczególnie na początku, jeżeli jesteś początkującym gitarzystą, to, to już w ogóle. Natomiast zauważysz bardzo podobną rzecz, że tutaj znowu nie będę poruszał za bardzo tematu tego, jak te dźwięki wydobywać, który to jest po którym, bo to widzisz na tabulaturze, a jeżeli, a zwrócę uwagę tylko na to, którym palcem co gramy. Natomiast jeżeli uznasz, że nie wiesz, o co chodzi, jest trochę za szybko, nie rozumiesz, albo na przykład nie wiesz, czym są te tabulatury, o których teraz mówię cały czas, daj znać w komentarzach i wtedy nagram odpowiednie odcinki. Wystarczy napisać w komentarzu cokolwiek, ja te komentarze czytam, więc na pewno się w ten sposób porozumiemy. No ale dobra, lecimy dalej z tematem, wracamy do kwestii refrenu. Coś takiego. I teraz zobacz, tak naprawdę cały czas tutaj przewija się wskazujący i środkowy. Zaczynam od wskazującego na tym drugim progu. O, widzisz, wskazujący i środkowy. Potem znowu wskazujący, środkowy, tylko próg wyżej, czy strunę wyżej. I już, cała filozofia. Ok, i podsumujmy trzy rzeczy. Pierwsza rzecz. Jest to trochę nowy format odcinków na tym kanale. Dość krótkie, krótkie odcinki o tym, jak zagrać jakieś piosenki, więc no, nie roztrząsam każdego jednego dźwięku dokładnie, więc daj znać też w komentarzu, co o, takich, o takiej serii myślisz, czy lepiej jednak pójść w te dłuższe, precyzyjniejsze, czy jednak te krótsze, szybsze, bardziej rzeczowe powiedzmy. To jest rzecz numer jeden. Rzecz numer dwa to jest to, że naprawdę jest to piosenka, która jest szybka, więc jeszcze raz powtarzam, daj sobie trochę czasu, ona zacznie naprawdę wychodzić i nie idź na skróty z tymi palcami. Staraj się grać konkretnie tymi, które pokazałem, mówię, ewentualnie z drobnym jakimś niuansem swoim, z twojej własnej techniki. I rzecz numer trzy, na stronie gitara od zera kropka p l, gdzieś tutaj wyświetli Ci się link, dalej dostępny jest kurs kolęd, więc to jest najlepszy czas na to, żeby zachwycić swoich bliskich, swoich znajomych tym, jak potrafisz zagrać na święta. Więc co? Ja się z Tobą teraz żegnam, życzę Ci wszystkiego dobrego, wesołych świąt i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!